Maria Szołtysek-Zambrzycka. Lew z leśniczówki i inne zwierzęta. Siwek. Zakończenie wojny. Maj tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Było nas wtedy dużo w leśniczówce Jesionka, u naszego dziadka Józefa i babci Marty. Skąd się nas tam tyle wzięło? Otóż moi rodzice byli zmuszeni opuścić leśniczówkę, w której mieszkaliśmy podczas wojny. Tatuś należał do Armii Krajowej, a ponieważ założenia tej podziemnej patriotycznej organizacji nie odpowiadały programowi nowej, powojennej władzy, zaczęły się prześladowania. Rodzice opuścili dotychczasową siedzibę i przyjechaliśmy do Jesionki. Późnym latem tegoż roku rodzice udali się do Mrozowa pod Wrocław, gdzie tatuś podjął pracę ponownie jako leśniczy. Ja zostałam jeszcze jakiś czas u dziadków. Tamtej wiosny, prócz naszej trójki, na Jesionce przebywali także ciocia Marta z kilkuletnim Jankiem. W sierpniu przyszedł na świat Tomuś. Wujek Jasiu został wywieziony tuż po zakończeniu wojny na Półwysep Kolski. Wrócił z zesłania za półtora roku, czyli dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Była także ciocia Lenka z malutką Krysią. Potem dołączyła do nas ciocia Betty z trzyletnim Józiem i malutkim Hanusiem. Wujek Paweł przebywał nadal z wojskiem generała Andersa w Anglii i wrócił do Polski także w końcu tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Była z nami również Kaśka, od przeszło trzydziestu lat służąca dziadków. Po niedługim czasie od zakończenia wojny miało miejsce rzewne pożegnanie z Kaśką, którą zabrał do siebie jej syn na wieś, gdzieś w okolice Mysłowic. Kaśka była uosobieniem lojalności, przywiązania, uczciwości, wierności, pracowitości. Przez te wszystkie lata dzieliła smutki i radości dziadków oraz całej rodziny i rzeczywiście była jakby jej członkiem. Długo brakowało nam Kaśki. Na krótko przed zakończeniem wojny dziadków zmuszono do opuszczenia leśniczówki. Do małego drewnianego ręcznego wózka zapakowali trochę najpotrzebniejszych rzeczy. Gdy po niedługim czasie wrócili, zastali leśniczówkę zdewastowaną i ograbioną. Część mebli została zniszczona i spalona. Pod koniec wojny w tamtych lasach i pobliskich żorach toczyły się ostre walki, dosłownie o każdy metr ziemi.
Tamta wiosna, tamten przednówek były dla nas wszystkich niesamowicie trudne. Pewnego dnia żołnierze radzieccy przynieśli nam w prezencie cały worek ryżu. Niezwykle cenny to był dar. Niestety przesiąknięty benzyną. Nie pomagało ani moczenie, ani suszenie, ani gotowanie w kilkakrotnie zmienianej wodzie. Przykry zapach pozostawał. Pamiętam, jak mały Janek powiedział: jo tego nie byda jod, bo to wonio. Istotnie woniało paskudnie, ale trzeba było jeść, bo nic innego nie mieliśmy, a w ogrodzie nic jeszcze nie rosło. Po skończonej wojnie opuszczający tereny Śląska żołnierze zostawili konia, którego moi rodzice kupili za butelkę wódki i, niestety, za pamiątkowy na dewizce srebrny zegarek tatusia z pięknym okolicznościowym grawerunkiem. Zanim się tatuś spostrzegł, żołnierz już miał zegarek w ręku i przyglądał mu się z upodobaniem. Poklepał konia, rzucił w kąt siodło i poszedł sobie. Koń był obrazem największej nędzy. Poważnie ranny w nogę i okropnie wychudzony. Kościsty, sterczący grzbiet miał starty do krwi od siodła, zapadnięty brzuch. Dało się policzyć wszystkie żebra. Splątaną długą grzywę i ogon miał pełne słomy, liści i igliwia. Ciemne wielkie oczy otoczone białymi rzęsami wyrażały smutek i rezygnację, a nisko zwieszony łeb przedstawiał obraz najwyższej bezsilności. Biała niegdyś sierść teraz była skudlona, brudna, z licznymi plamami krwi. Koń był białej maści, to też nazwaliśmy go Siwek. Tylko moja mamusia potrafiła się zaopiekować koniem i go leczyć. Zaraz się nim zajęła. Oczyściła, przemyła liczne otarcia i głęboką aż do kości ranę. Siwek wyglądał nawet zabawnie z licznymi fioletowymi od nadmanganianu potasu plamami na całym ciele. Był maj. Zieleniła się świeża trawa w ogrodzie. Zaprowadzony tam koń stał ze zwieszonym łbem. Nawet nie miał biedak siły, aby się posilić. Tylko pił wiadro wody za wiadrem i stał tak godzinami, pełen bólu, smutku i rezygnacji. Z pewnością bardzo dolegała mu rozległa, głęboka rana na udzie. Zaprowadzony na noc do stajni, stał obojętnie, nie kładąc się na świeżej słomie. Tatuś i dziadek, dawni kawalerzyści, mówili, że koń może spać stojąc. Często przynosiliśmy Siwkowi bukieciki najpiękniejszej, najsoczystszej trawy, ale on nie zwracał uwagi ani na nas, ani na podtykaną mu pod sam pysk trawę. Rana goiła się bardzo powoli i Siwek utykał mocno na tę zranioną nogę.
To trwało przeszło miesiąc. Każdego dnia mamusia zajmowała się swoim pacjentem. Siwek nadal był niezmiernie chudy, ale wyglądał nieco lepiej, z zadbaną, ostrzyżoną grzywą i czystym ogonem. Otarcia skóry zaczęły się powoli zabliźniać i pokrywać nową sierścią. Jednego dnia, gdy mamusia jak zwykle opatrywała mu rany, Siwek cichuteńko zarżał i swoimi aksamitnymi wargami dotknął delikatnie, leciuteńko jej twarzy. Odtąd każdego dnia podczas przemywania, opatrywania ran, Siwek w ten miły sposób wyrażał swoją wdzięczność. Niedaleko leśniczówki rozciągały się stawy, jeden za drugim przedzielone groblami. Chodziliśmy się kąpać w tych stawach, a dorośli łowili nieliczne, bo przetrzebione granatami przez żołnierzy w czasie frontu, ryby. Ryby i raki, oprócz woniejącego ryżu, stanowiły nasz podstawowy posiłek, niezwykle zresztą zdrowy. Dziadek łowił raki gołymi rękoma w czyściutkiej wodzie małego potoczku, który przepływał przez ogród. Któregoś dnia mamusia zaproponowała kąpiel siwka w stawie. Szliśmy całą procesją ciekawi, czy konik zechce wejść do wody. Zechciał. Pędem ruszył do stawu i ku naszemu zdumieniu i radości zaczął płynąć na środek stawu. Przewracał się, wierzgał, prychał głośno, wzbijał olbrzymie fontanny, bijąc wodę kopytami. Odpłynął od nas daleko, a my, dzieci, baliśmy się, że siwek się utopi. Wyszedł w końcu na brzeg, otrząsnął się energicznie. Zdumieni zobaczyliśmy, że to nowy, czyściutki, śliczny siwek. Tam, w stawie, zostawił cały koszmar wojny, rany, głód, cierpienie, niewygody, zmęczenie, ból i strach. Często potem chodziliśmy kąpać siwka. Wskakiwaliśmy obok niego do wody, wdrapywaliśmy mu się na grzbiet. Znosił wszystko cierpliwie, poruszał się delikatnie i ostrożnie, aby nas nie rozdeptać. Może i kąpiele sprawiły, że rana na udzie zabliźniała się coraz szybciej, bo latem woda w stawie była pełna najrozmaitszych kwitnących ziół. Zaczęła pokrywać się delikatnymi, białymi kudełkami. Nawet siwek przestał utykać na nogę, już nie zwieszał smutnie łba. Czasem kładł się na trawie i tarzał się, zadzierając wysoko kopyta. Rżał przy tym radośnie. Pasał się w ogrodzie lub na okolicznych łąkach, to też zaokrągliły mu się zapadnięte do niedawna boki. A w stajni sypiał teraz leżąc. Po wyjeździe rodziców z Jesionki do Mrozowa ja zostałam z dziadkami. Leśniczówka Jesionka to był stary, wielopokojowy dom, bez elektryczności, ale za to z telefonem w kancelarii dziadka. Dziwaczny to był aparat. Na drewnianej tablicy przymocowanej do ściany wisiała słuchawka. Obok znajdowała się korbka. Telefon działał przez wszystkie lata pobytu dziadków w Jesionce. Świeciło się w domu lampami na karbid. Codziennie przed wieczorem należało opróżnić zużyty już karbid, oczyścić lampę i naładować do niej świeżego paliwa.
Lampy nie dawały zbyt jasnego światła, ale dało się przy nich czytać. We wrześniu zaczęłam uczęszczać do szkoły. Z leśniczówki to było około trzech kilometrów. Nie tak daleko, ale wystarczająco, aby się bać. Czasem ktoś z domowników odprowadzał mnie kawałek do starego dębu. To była połowa drogi. Niekiedy któryś z moich małych kuzynów szedł ze mną, aby po chwili gnać z krzykiem do leśniczówki. Zostawałam sama na pustej drodze wśród lasu. Przed zimą przyjechał tatuś i zabrał mnie do Mrozowa. Tam kontynuowałam moje wykształcenie i, co najważniejsze, byliśmy razem, we trójkę. Mieszkaliśmy nietypowo, bo pośrodku wsi. Tymczasem następnego lata życie w Jesionce toczyło się dalej. Dziadek jednego razu w czasie wakacji zabrał gdzieś siwka. Nie było ich cały dzień. Wieczorem usłyszeliśmy turkot kół. To dziadek wrócił siwkiem zaprzężonym do niewielkiego wozu. Radość nasza była przeogromna, bo teraz dziadek zabierał nas wszystkich na różne przejażdżki po okolicy. To nie były wielkie odległości, zaledwie kilkukilometrowe, ale jaka to była frajda jechać na wozie ciągniętym przez siwka. Natomiast on nie podzielał naszych zachwytów tymi wyjazdami. Bał się dużych skupisk ludzi, hałasów, krzyków. W tamtych czasach, w tamtych stronach nie spotykało się na drogach licznych samochodów. Ludzie przemieszczali się na rowerach, na wozach, rzadziej na motocyklach. I właśnie tych głośnych motocykli siwek nie lubił. Płoszył się. Może się ich bał z powodu hałasu? Może przypominały mu złe czasy wojny? Stajnie dzielił siwek z krasulą, dużą łaciatą krową. Nadeszło lato, wszędzie pełno trawy, to też należało pomyśleć o sianie na zimę dla obojga trawożerców. Ktoś tam trawę na łące skosił, my przewracaliśmy ją grabiami, a gdy wyschła, zgarnialiśmy siano na kopy. Następnie te kopy należało załadować na wóz i przewieźć do stodoły. Gdy już siano znalazło się na furze, my, dzieci, z wrzaskliwą radością gramoliliśmy się na wierzch. To była wspaniała podróż na stercie pachnącego siana. Nie wiadomo kiedy, skąd, nagle na szosie sprzeciwka pojawił się motocykl. Z warkotem szybko zbliżał się w naszym kierunku. Siwek z dezaprobatą zastrzygł uszami i najspokojniej wlazł do rowu. Fura zsunęła się za nim, a my pospadaliśmy z siana. Trzeba było pomocy, aby nasz wóz wyciągnąć na drogę. Dziadek nie gniewał się na siwka. Sam jako weteran pierwszej wojny wiedział, co to są złe wspomnienia.
Na samej trawie i sianie siwek nie mógł przeżyć. Potrzebował owsa, a ten należało kupić. Musiał siwek więc zapracować na swoje utrzymanie. Przychodzili do dziadka ludzie ze wsi, prosili o wypożyczenie siwka, jednego z nielicznych koni w okolicy. Trzeba było zwieść plony z pola, czasem siano czy drewno na opał aż z lasu. Dziadek niezbyt chętnie wypożyczał siwka, ale taka była konieczność. Zawsze przestrzegał, aby konia nakarmiono, napojono, aby nie ładowano zbyt wiele na wóz, aby siwek nie był spocony i niech ręka boska broni, aby go nie bito. Kiedyś wypożyczono siwka do zwiezienia opału z lasu. Naładowana została pełna fura mokrym, a więc ciężkim drewnem. Siwek pociągnął i uznał, że to zbyt ciężkie, więc spokojnie, w ramach protestu, położył się na leśnej dróżce. Młody woźnica nie spodziewał się takiej reakcji konia. Począł go szarpać, a gdy to nie pomogło, rozwścieczony chwycił bat i zaczął co sił okładać leżącego siwka. Gdy i to zdało się na nic, w końcu zrzucił trochę drewna. Kiedy wieczorem przyprowadził konia do leśniczówki, dziadek natychmiast zauważył ciemne pręgi na bielutkiej, wypielęgnowanej, delikatnej sierści siwka. Już wtedy na skutek bólu w nodze dziadek chodził o lasce. Wygrzmocił kryką porządnie chłopaka, sprawił mu tęgie lanie za ból wyrządzony konikowi, a siwek tego wieczoru dostał podwójną porcję owsa. Jeszcze długo w nocy dziadek siedział w oborze. O laniu podwójnym wieść się rozniosła i wszyscy w okolicy się dowiedzieli, że nie wolno podnieść ręki na siwka, nawet jeśli on ma takie dziwne obyczaje. To już nie był ten sam koń, co dawniej. Bielutki, czyściutki, teraz sierść miał delikatną, króciutką, wyszczotkowaną. Siwek miał przystrzyżoną grzywę i ogon, był dobrze podkuty, odkarmiony, zdrowy. Latem miał sierść bielusieńką, pokrytą drobniutkimi brązowymi plamkami, piegami. Nadal lubił kąpać się w stawie. A apetyt miewał przedziwny. Siwek jadał dosłownie wszystko. Uwielbiał kanapki z kiełbasą, które bardzo sprawnie potrafił wyciągnąć z kieszeni robotnikom w lesie. Nie zdumiewał go smak budyniu zostawionego przez babcię w salaterce na stole kuchennym pod otwartym oknem. Mógł wysiorbać zupę z psiej miski, schrupać landrynkę, zjeść kawałek gazety czy list zostawiony przez listonoszkę w bramie. Ogromnie lubił wszelkie owoce i warzywa, z wyjątkiem selera. Ze smakiem wcinał suche skórki chleba, różnego rodzaju ciastka, nawet te z kremem. Natomiast seler wzbudzał w nim głębokie obrzydzenie. Kiedy przez przypadek uszczknął kawałek tego warzywa, prześmiesznie potem długo pluł, prychał i unosił swoje miękkie wargi, odsłaniając wielkie, zdrowe, żółte, końskie zęby. Trząsł przy tym zabawnie łbem.
Wiedząc o tej niechęci siwka do selera, ukradkiem, aby dziadek nie zobaczył, podawaliśmy mu to warzywo z kawałeczkiem chleba czy marchewki, żeby później zaśmiewać się z jego śmiesznych min. Potrafił także siwek się śmiać. Wtedy podnosił wysoko łeb, otwierał szeroko pysk, ukazując cały garnitur mocnych zębów i przedziwnie rżał. Takie zachowanie konia nazywaliśmy śmiechem, chociaż nigdy nie mogliśmy odgadnąć przyczyny jego rozbawienia. Lubiliśmy dotykać siwkowego łba. Nachylał się do nas, abyśmy mogli go głaskać po całym łbie i po oczach, które mrużył przezornie. Największym szczęściem było dla nas to, gdy siwek tymi swoimi wielkimi, a delikatnymi niczym aksamit wargami muskał nasze twarze. Siwek był wielkim zwierzęciem, chociaż jak na konia miał średni wzrost. Odznaczał się nadzwyczajną delikatnością. Często małe kaczuszki czy kurczątka przebywały na podwórzu. Jeśli akurat miał tamtędy przechodzić siwek, czynił to niezwykle ostrożnie i delikatnie omijał ptasi drobiazg, stąpając między nimi tymi swoimi wielkimi czterema nogami. Potem, gdy tatuś zabrał mnie do Mrozowa, spotykałam siwka już tylko w czasie wakacyjnych odwiedzin w Jesionce. Powodem, dla którego opuściliśmy Mrozów, było to, że dziadkowie winni byli zwolnić leśniczówkę, którą miał zasiedlić nowy, młody leśnik. Otrzymali pokój z kuchnią w pobliskim domu robotniczym, który znajdował się tuż przy torach kolejowych, daleko od wsi. Na szczęście tatuś uzyskał zgodę dyrekcji, aby dziadek, jako emerytowany leśnik, mógł zamieszkać w części domku robotniczego obok leśniczówki przyznanej tatusiowi w Kuźni Raciborskiej. Siwek z wielkim niezadowoleniem ciągnął wóz z nielicznym dobytkiem. Najwidoczniej nie spodobał mu się nowy dom, bo następnego dnia po przeprowadzce miejsce siwka w stajni obok krasuli stało puste. Nic nie wskazywało na włamanie i kradzież konia. Ten jednak zniknął. Ślady kopyt prowadziły do szosy, a dalej nie wiadomo było, w jakim kierunku udał się siwek. Tatuś powiadomił milicję i podał rysopis zguby. Dziadek był ogromnie przygnębiony i nie odzywał się do nikogo przez cały dzień. Minęła noc, a siwka nie ma. Aż rankiem następnego dnia zatelefonowano z jakiejś niedalekiej wsi, że na czyjeś podwórze wszedł biały koń i zaczął pić wodę z poidła razem z krowami. Tatuś pojechał na rowerze po uciekiniera. Oczywiście był to siwek. Bez trudu dał się poprowadzić przy rowerze do kuźni. Dziadkowi wrócił humor, gdy zobaczył zgubę.
Z czasem Siwek przyzwyczaił się do nowego miejsca, tym więcej, że mieszkał pod jednym dachem ze swą przyjaciółką, Krasulą. Dziadek każdego ranka wyprowadzał oboje na łąkę pod wielkim dębem, a przed wieczorem przyprowadzał do stajni. Siwek i Krasula szczypali sobie trawę, zawsze jedno w pobliżu drugiego. Gdy Krasula kładła się, aby odpocząć i przeżuwać, Siwek nie odchodził daleko. Czasem dziadek pozwalał obojgu pójść sobie gdzieś w las. Raz obserwował ich tatuś pasących się na leśnej polanie. Akurat wśród trawy bieliło się kilka wielkich kapeluszy grzybów kani. Były one przysmakiem Krasuli. Siwek zarżał cichuteńko i Krasula ruszyła w jego kierunku. Za chwilę z głośnym mlaskaniem przy pomocy swojego wielkiego ozora pozmiatała wszystkie kanie. A późnym wieczorem, niekiedy nocą, do otwartej obory wracali zgodnie jedno za drugim. Najpierw w ciemności majaczyła wielka biała plama, a za nią człapało także coś wielkiego. To z leśnej łąki wracał Siwek z Krasulą. Nie było łatwo wywabić Siwka z pastwiska. Jeśli akurat nie miał ochoty opuścić łąki, to na niej pozostawał. Słuchał wyłącznie dziadka. Więc kiedy konika czasem potrzebowano, dziadek brał wiaderko, do którego wkładał jabłka, chleb czy gotowane ziemniaki i przemawiał: chodź, Siweczku, chodź. Zwabiony zapachem z wiaderka, Siwek posłusznie szedł za dziadkiem. Nikt inny poza dziadkiem nie potrafiłby wyciągnąć Siwka z łąki. Siwek był wierzchowcem ćwiczonym w takt muzyki. Nie wiadomo, czy w wojsku, a może w cyrku. Prawie każdego lata w niedzielę strażacy w Kuźni Raciborskiej dawali koncerty orkiestry dętej. Poprzez łąki i pola nad Rudką muzyka docierała do naszej leśniczówki. Zwykle były to marsze lub pieśniczki śląskie. Siwek, słysząc tę muzykę, strzygł uszami, a czasem, ku uciesze gapiów, ruszał przed siebie krokiem defiladowym. Zawsze do obory zachodził pod kątem prostym. Mieliśmy siodło Siwka i niekiedy tatuś próbował dosiąść go jak wierzchowca. Nie udawało się to tak łatwo. Siwek był indywidualistą i nie lubił niczego, co mu narzucano. Miał swój wypróbowany sposób, aby nie dać się osiodłać. Kiedy spostrzegł, że tatuś zbliża się do niego z siodłem, szeroko rozkraczał nogi i nabierał powietrza, nadymał się. Tak nadętemu koniowi z pełnym powietrza brzuchem jak balon nie dało się zapiąć popręgu. Ale tatuś, były kawalerzysta, a znający obyczaje i humory Siwka, szybko uderzał go kolanem w brzuch. Wtedy konik musiał odetchnąć bodaj na sekundę. Wówczas tatuś prędkim klap zapinał popręg obejmujący schudnięty już brzuch bez zbędnego powietrza. Teraz bez protestu Siwek pozwalał sobą kierować i posłusznie unosił jeźdźca.
Parę razy miała miejsce przygoda z furmanką, podobna do tej na Jesionce. Nasza leśniczówka znajdowała się blisko szosy, po której jeździły autobusy, motocykle, samochody, traktory. Oczywiście nie z taką częstotliwością jak obecnie. Zawsze jednak jakieś tam pojazdy się po niej poruszały. Kiedyś wracał siwek z furą załadowaną snopkami słomy. Sprzeciwka zbliżał się autobus, więc siwek kurtuazyjnie ustąpił mu miejsca, włażąc najspokojniej do rowu. Fura ze słomą się przewróciła. Życzliwy kierowca zatrzymał autobus. Pasażerowie wysiedli i z humorem pomogli wyciągnąć z rowu wóz, załadowali go na powrót, a ktoś nawet poczęstował konika chlebem. Cała przygoda trwała chwilę. Siwek spokojnie tym razem wylazł z rowu na szosę i bez przeszkód dał się poprowadzić do leśniczówki. Pasażerowie autobusu żartowali sobie, cóż to za konia dziwoląga ma ten leśniczy. Innym razem siwek zaprotestował, gdy miał zwieść wykopane z pola ziemniaki. Odwrócił się, spojrzał na załadowaną furmankę i ocenił, że to dla niego za wiele, więc ze stoickim spokojem położył się na środku pola. A ponieważ znane były wszystkim przedziwne jego obyczaje, to zrzucono nieco ziemniaków i konik bez przeszkód posłusznie przyciągnął wóz do domu. Obora i stodoła nie znajdowały się na samym podwórku. Szło się tam przez bramę i furtkę, które zawsze zamykaliśmy, by psy nie wybiegały poza obejście. Siwek bardzo lubił przychodzić na podwórko i wykorzystywał każdą okazję, gdy tylko ktoś nie zamknął za sobą furtki. Zawsze na podwórzu znajdował coś smacznego. Tuż obok domu rosła olbrzymia jabłoń i każdej jesieni obdarowywała nas dużymi, słodkimi owocami. Siwek niezmiernie lubił jabłka. Jeżeli nie leżały pod drzewem, to zadzierał łeb wysoko i sam je sobie zrywał. Gdy okno w kuchni było otwarte, natychmiast wsadzał przez nie łeb i pałaszował, co tylko mógł sięgnąć ze stołu. Nie gardził niczym. Wcale go nie przeganialiśmy. Częstowaliśmy różnymi smakołykami. Sprawiało nam przyjemność, kiedy nasz konik w ten sposób składał nam wizytę. Gorzej, jeśli siwek zastał otwarte okno kancelarii, pod którym stało biurko tatusia zarzucone zwykle jakąś dokumentacją leśną, a ponieważ konik był dosłownie wszystkożerny, to mógł się dobrać do papierów. W takich wypadkach wabiło się siwka jak najdalej i zamykało okno kancelarii. Po śmierci dziadka siwek powędrował na służbę do tatusiowego brata Józefa, leśniczego w Sławęcicach.